Cześć, z tej strony Dritter, a to jest kolejna jakaś dziwna mapka, znaczy nie wiem, pierwsza mapka na takim kanale, taka dziwna. I to jest taka survival, prawie skyblock, coś w tym stylu. Jeśli chcecie więcej takich dziwnych mapek, to zostawcie dużo łapek w górę i suba, jeśli jesteś nowy. No i oczywiście link do tej mapy macie w opisie, żeby ją sobie pobrać. A mapa to jest, uwaga, e, Falling Falling, to znaczy jest upadanie, spadanie czy coś w tym stylu i to jest przez, zrobione przez mister Burdiego. Więc tak, tu mamy e, obiekty, a obiekty i tu co możemy znaleźć na tej mapie? E, jakieś e, zupki, elytrę, można naprawić dragona, to znaczy go wytworzyć. Tam mamy jakieś ustawienia, zasady gry. Jak się wystraszyłem tego Endermana. I tutaj mamy e, takie mniej ważne rzeczy. I o co chodzi w tej mapie? Więc tak, jesteśmy na platformie sto na sto bloków, a może nawet trochę mniej. I z nieba spadają różne bloki. Oczywiście o tym przekonacie. Ten pan ma jeszcze więcej różnych mapek. Więc ciekawie, jeśli chcecie, żebym nagrał je, to łapka w górę. Jakieś jego linki. I teraz zaczynamy grę. I tak, pojawiam się na pustej mapie z andezytem i za niedługo z nieba zaczną lecieć właśnie w tej chwili różne bloki. I co mam tu zrobić? Oczywiście przetrwać jak najdłużej. To możecie dać ciężkie, bo jak na przykład zobaczycie, że jak padnie na mnie jakiś blok, o, na przykład tu, albo nie, tu, to dostaniemy obrażenia, więc za dużo tych obrażeń nie możemy dostać, bo zginiemy. Więc mi się wygenerowało jeszcze życie. O, i mamy drewno. Jak zawsze trzeba drewno na początku wykopać, więc zrobiliśmy właśnie to takie drewno. I teraz możemy zrobić crafting table i szukać więcej drewna, które nam się przyda, żeby zrobić najpierw drewniany kilof, potem kamienne narzędzia i potem kopać żelazo. Jak widzicie, tu jest dużo lapisa, lapisu i węgla już znajdujemy. Więc to jest dobry znak, że, że żelazo też gdzieś się pojawi. No nie wierzę w tą grę, no. Tu mam więcej tego drewna, więc robimy sobie już w tym momencie kilof, ała. No mówiłem, można fajnie oberwać, znaczy nie wiem czy fajnie. Więc tak, craftujemy sobie ten kilof. Zobaczymy, jak długo uda mi się przeżyć. No dostałem z liścia, no super. Yy, więc <laughs> bierzemy ten crafting, tak, z liścia dostałem. P K X D. Yy, I teraz kamień wydobę-, wydobądźmy. Sześć nam się przyda, bo będzie... Albo tylko trzy zróbmy.
Żeby mieć tego kilof. Wykopmy jeszcze... No nie wierzę w tą grę. Nie wierzę w tą grę. Wykopmy jeszcze tylko to drewno. I teraz zróbmy sobie kamienny kilofik. I teraz poszukajmy sobie żelaza. A zarazem węgla właśnie i kamienia, żebyśmy mogli zrobić piecyk. Jeśli macie jakieś pomysły albo znacie jakąś ciekawą mapę, którą mogłem, mógłbym nagrać, to da, piszcie nazwę w tym w komentarzach. Linka nie podajecie, bo nie można podawać linków. Możecie nawet spróbować podać linka, to was wyrzuci do sekcji komentarzy. Sprawdź, czy to dobry link, yy, czy on czegoś nie robi złego. Tak coś w tym stylu będzie, więc yy, ja bym uważał na waszym miejscu. Ja będę musiał wszystkie te ak- komentarze akceptować lub nie akceptować. Najczęściej mi się ich nie chce wszystkich akceptować, więc tak. Yy, mamy crafting, zróbmy sobie piecyk. Yy, tak, tutaj mam cobblestone. I mamy na kilof pierwszy, więc sobie yy, niech to się już przepala, a my... O, o wilku mowa, szukamy więcej żelaza. Ała, zostałem. Zaraz tam się w ogóle jedze- nie będzie regenerowało życie, bo zabraknie nam jed- ała, jedzenia. Może jakieś pszenica by nam wydropła czy coś. Albo jabłko też byłoby fajnie. Tu mam kolejną trawę, ale też nic nie wydropnęło. Jedno żelazo, ale co mi po jednym żelazie? Ja potrzebuję więcej żelaza. Yy, jeszcze jedno przynajmniej, żebym miał... Tak, jeszcze jedno? Nie, jeszcze trzy. Dwa i to jest trzecie. Teraz robimy sobie jeszcze kilof żelazny w tym momencie. Dajcie mi to żelazo. I teraz znajdźmy sobie nasze resztę żelaza, żeby mieć siekierkę żelazną. Gdzie... O cholera, ała. Gdzie jest żelazo? Yy, ta, żelazo. Wydobyć mi się drewno, bo zaraz nam zabraknie. A craftinga nie wziąłem, na pewno już jest zakopany gdzieś. Tak? No, ja go nie widzę. Yy, tak, gdzie jesteś, że... Tam czy tam spadło żelazo właśnie? Mi się wydawało, ta, wydawało mi się. Mamy węgiel, czy cokolwiek nam to da. Ja bym chciał żelazo. Minecraft, daj mi żelazo. Yy, o, tam widzę, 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 widzę. Yy, mam jedno żelazko. I... Dobra, tu mam kolejne. Jeszcze jedno. Nie, nie spadaj. Dobra, mamy się. Yy, teraz, gdzie mogę spotkać ostatnie żelazo? Ała. Ja się wyhuśtam do tego momentu, bo ja nie... Mam już cztery żelazo. Tak by the way. Ale my zaraz y, zginiemy. Ja nie wiem, co mamy zrobić, żeby teraz przeżyć tą grę. Szczerze mówiąc, jeśli wy macie jakiś pomysł, jak przeżyć tą grę dalej, to możecie sobie jakieś te pomysły dać. Od biedy można zawsze robić sobie... Tak.
No ja tam chciałem tylko blokiem się zatamować, tylko <laughs> idealnie zaczęło coś na mnie spadać, ale jak możecie zauważyć, respimy się w tym samym miejscu, znaczy na tej samej mapie, nie zaczynam nic od początku. Teraz kwestia, gdzie ja zginąłem, chyba gdzieś tu w tamtej części, ale też nie jestem pewien. Hmm, to będzie ciężkie do znalezienia szczęścia. Aha, fajnie. Yy, czy to jest te, to miejsce? Tylko kwestia, jak teraz tam się wydostać? O, tu mamy niestałe bloki, to nad git możemy przekopać. Aha, chyba jeszcze głębiej spałem. Yy, spałem. Tak. Liter spał. Sobie. Yy, dobra, gdzie jest ta dziura z, rzeca, z zecami? Zecy? Gdzie jesteście? Chyba ich nie ma. Ale nie będę przedłużał tego odcinka, bo chciałem wam pokazać tą mapkę, więc mi się wydaje, że to jest bardzo fajna mapka. Jeśli chcecie zagrać, oczywiście macie w opisie link oraz w, na dole też macie przycisk od subskrypcji, łapki w górę, więc to było na tyle. Cześć.